Przygotowuję materiał dla radnych, no on jest moim zdaniem porażający. Ja dawno już, znaczy od kiedy się zapoznałem z materiałami dotyczącymi SzLOT-u, uważam, że jest to organizacja, stowarzyszenie tak skompromitowane, że już więcej nie powinniśmy w tym uczestniczyć i jakby legitymizować to, co SzLOT robi. Wie pan, na zlecenie Komisji Rewizyjnej SzLOT-u powstał audyt za rok 23. I tam biegła sądowa, która ten audyt przeprowadziła, biegła sądowa z zakresu księgowości i finansów, grube opracowanie, no naprawdę wnioski porażające, tak? I o niegospodarności, o nieprawidłowym, że tak powiem, opisywaniu faktur, nieprawidłowym płaceniu VAT-u, ale również jest poruszony wątek karty płatniczej, którą SzLOT udostępnił tą kartę dwóm urzędnikom miasta i zawarł dwie umowy. Jedna umowa była na przygotowywanie konferencji i szkoleń dla urzędników miasta, przede wszystkim dla burmistrza byłego, a druga zawarta 2 dni później była na używanie przez dwie osoby z Urzędu Miasta karty płatniczej SzLOT-u, co było w ogóle niezgodne z prawem. I teraz SzLOT w ogóle żadnych konferencji nie przygotowywał, że tak powiem, z punktu widzenia logistycznego. Te osoby, które miały tą kartę, jakby płaciły, wyjeżdżały, no powiedzmy, był wyjazd do Poznania, tak, i potem przychodziła faktura taka zbiorcza ze SzLOT-u do Urzędu Miasta, że <clears throat> na wyjazd szkoleniowy konferencja samorządowa w Poznaniu wydano tam powiedzmy 25 tysięcy złotych, tak? Ona trwała 3 dni czy tam 2 dni. Proszę pana, okazuje się, że w ogóle żadnej konferencji nie było, tak? SzLOT opisał konferencję widmo, <laughs> której nie było. W tym czasie delegacja na konferencję, tak, była na meczu Lecha, tak, z Florentiną, bawili się znakomicie, tak, najdroższe hotele, wyszynk, co chwila faktury za alkohol, wie pan, i to jakby, to jest oczywiście naganne z punktu widzenia osób, które to robiły i to jest przedmiotem śledztwa prokuratury, ale SzLOT to jakby legitymizował, wiedząc, że to jest nieprawda i podpisując taką fakturę zbiorczą, żeby miasto potem im za to zapłaciło, tak? Ponieważ oni ponieśli koszty rzędu 20 paru tysięcy złotych. Umówmy się, nie na żadną konferencję, tylko na hotele i alkohol, tak? Przede wszystkim. No jedzenie pewno, bo zakąska na pewno też jakaś była. Więc proszę pana, i do czego ja zmierzam? Bo to jest jakby przedmiotem Tym się prokuratorzy zajmują i bardzo dobrze. <clears throat> Ale było zebranie ogólne SzLOT-u, gdzie ja przedstawiłem tą sytuację. Wszyscy członkowie SzLOT-u, a miasto ma tylko jeden głos, tak? A płaci 300 tysięcy złotych rocznie składki. I wszyscy ci, którzy tam byli, człowiek, który, nie wiem, ma na przykład, nie wiem, jakiś bar albo restaurację, też ma jeden głos, tak? I miasto też ma jeden głos. I każdy miał dostęp do tego raportu przygotowanego przez tą biegłą sądową. Mało tego, ja jeszcze na tym zebraniu to omówiłem, pokazałem, że są absolutnie nieprawidłowości, tak? I apelowałem, żeby nie udzielać zarządowi SzLOT-u absolutorium i nie przyjmować sprawozdania finansowego, które jest ewidentnie opisane w tym opracowaniu, że jest zrobione niezgodnie z prawdą, tak? Więc i proszę pana, i to przechodzi, tak? Wszyscy, znaczy większość osób, powiedzmy sobie, <clears throat> zbliżonych do poprzednich tutaj włodarzy miasta, głosują za tym, żeby udzielić absolutorium i żeby przyjąć to sprawozdanie finansowe. I teraz mamy rok 25. Dalej te same osoby tam są w tym szlocie, czyli dalej my nie będziemy mieli jakiegokolwiek wpływu na to, jak te nasze pieniądze, tak, te 300 tysięcy złotych przekazane przez miasto, w jaki sposób one będą, czy będą znowu na, wie pan, oglądanie meczu, tak, teraz nie wiem, jakiegoś innego, tak, czy piłki nożnej, czy na wyjazdy, wie pan, gdzieś tam po hotelach z rodzinami, bo to tak się odbywało, tak. Ja tego nie będę legitymizował. Ja uważam, że są tak mocne dowody, że absolutnie miasto powinno zrezygnować z członkostwa i chciałbym, żeby to była decyzja nie moja, tylko to była decyzja radnych, dlatego tą całą sytuację przedstawię dosyć szczegółowo w czasie najbliższej sesji. A jak radni zdecydują, to zobaczymy. Ale jeżeli zdecydują, że mamy nie wychodzić, to znaczy, że popierają to, co się działo.
Spodziewa się pan burzliwych obrad?
Tak, spodziewam się burzliwych obrad, dlatego że no, zawsze, wie pan, takie sprawy budzą emocje, tak? No wiadomo, że nie wszyscy są zadowoleni, że ja siedzę w fotelu burmistrza i tutaj może to być różnie, tak? Natomiast no, fakty są po prostu porażające i trudno z nimi dyskutować.